Cześć, to Agnieszka. Dzisiaj mam dla Was niesamowitą niespodziankę. Zobaczcie. Pierwszy tom nowej serii Agnieszki Stelmaszyk, Zagadka purpurowej orchidei. To jest jeszcze egzemplarz recenzencki, więc nie do końca wygląda tak, jak będzie wyglądał finalny egzemplarz, ale zaczyna się niesamowicie. Zagadka jest kryminalna. Bardzo dużo się w tej historii dzieje, a przeczytam Wam fragment tutaj z tyłu. Natalia, Zuzanna, Tomek i Dominik prowadzą wspólnie klub przyrodnika. Pewnego dnia dowiadują się o tajemniczym zaginięciu zaprzyjaźnionego sąsiada i postanawiają rozwikłać tę zagadkę. Szybko odkrywają, że łączy się ona z kilkoma podobnymi sprawami z różnych zakątków świata. Przyjaciele natrafiają na ślad kryminalnej intrygi, przez którą może im grozić wielkie niebezpieczeństwo. No cała Stelmaszyk. I zobaczcie, w środku są ilustracje kolorowe. Czarno-białe, zaraz Wam pokażę, tylko niech znajdę jakąś. Czarno-białe oraz, jak to często bywa w książkach Agnieszki Stelmaszyk, jakieś różne dodatki. I tutaj takim dodatkiem jest biuletyn przyrodnika. To jest taka gazetka, którą prowadzą główni bohaterowie. I tutaj przez całą książkę przewija się dużo różnych fajnych ciekawostek. Zaraz Wam pokażę jeszcze. A, jest na przykład o tu. Poza tym oczywiście jak zwykle jakieś bilety, notatki, także naprawdę gratka dla wszystkich fanów Agnieszki Stelmaszyk, ale nie tylko. Dlatego przeczytam Wam fragment pierwszego rozdziału. Zobaczycie, zaczyna się sensacyjnie. Rozdział pierwszy. Gigantyczny korek na autostradzie prowadzącej do stolicy sprawił, że Zbigniew Szafrański i jego żona Alicja weszli do wysokiego przeszklonego budynku bardzo spóźnieni. Właśnie rozpoczęła się konferencja podczas szczytu klimatycznego, na której profesor Szafrański był głównym prelegentem. Zerknął na zegarek i sapnął zniecierpliwiony. Spotkanie odbywało się na siódmym piętrze, a on utknął na parterze w kolejce do wind. Tłum oczekujących niemal w jednej chwili wypełnił obie wolne kabiny. Mężczyzna bardzo się spieszył, więc wcisnął się do jednej z nich, pozostawiwszy żonę na zewnątrz. Gdy zorientowała się, że nie zmieszczą się oboje, rzuciła krótko: spotkamy się na górze. Po czym prędko wsiadła do windy obok. Parę chwil później Szafrański wysiadł na siódmej kondygnacji. W tym samym momencie rozsunęły się drzwi sąsiedniej kabiny i pan Zbigniew przystanął, aby zaczekać na żonę, która miała przy sobie teczkę z ważnymi dokumentami. Wszyscy opuścili windę, ale wśród wychodzących nie było Alicji. Po chwili drzwi się zamknęły i winda pomknęła w dół. Szafrański zorientował się, że jest sam. Rozejrzał się dookoła skonsternowany. Gdzie jest żona? Przecież wsiedli do wind równocześnie i mieli się spotkać na górze.
Profesor nerwowo spojrzał na zegarek. Powinien już być w sali konferencyjnej. Nie chciał się spóźnić, tym bardziej, że sprawa, którą miał omówić, była niezmiernie ważna. Może Alicja pomyliła piętra? Przyszło mu do głowy. Ale winda była przecież pusta i wracała na dół, więc żona na pewno nie pojechała wyżej. W takim razie pewnie czegoś zapomniała. Wysiadła wcześniej, zaraz wróci. Uspokoił sam siebie. Profesorze, proszę, profesorze, wszyscy pana szukają, oznajmiła zdenerwowanym głosem młoda kobieta, ubrana w elegancką garsonkę. Zaraz pana kolej. Nie odbierał pan telefonu, dodała z lekkim wyrzutem w głosie. Pani Licja też nie. Martwiłam się, że nie dotarli państwo na konferencję. Wszystko w porządku. Był straszny korek na autostradzie, wyjaśnił naukowiec asystentce. Żona wsiadła do innej windy i jeszcze nie dojechała. Czekam na nią, bo ma teczkę z ważnymi statystykami. Musimy już iść, ponagliła kobieta. Wszyscy czekają. No tak, dobrze. Szafrański był lekko zdezorientowany, ale moja żona na pewno zaraz do nas dołączy. Profesor na moment się zawahał, a potem szybkim krokiem podążył do sali konferencyjnej. Po drodze zadzwonił jeszcze do żony, lecz jej telefon uparcie milczał. Może już jest w windzie i nie ma zasięgu, mruknął do siebie, albo zostawiła coś w samochodzie. Sala była wypełniona po brzegi. Szafrański zwykle przemawiał bez większego stresu, ale tym razem było inaczej. Po pierwsze, swoją prelekcję zaczął spóźniony, co bardzo go zdenerwowało, a po drugie, sytuacja była niecodzienna. Pracował z żoną i zwykle stanowili doskonały duet. Razem w pracy, razem w życiu. Nie rozumiał, dlaczego nadal jej przy nim nie ma. Powagi sytuacji dodało jeszcze to, że jeśli Alicja zaraz się nie pojawi, będzie musiał cytować istotne dane z pamięci, a nie lubił być nieprecyzyjny. Parę chwil później profesor rozpoczął przemówienie i stres zaraz nas ustąpił. Nadal jednak niepokoiło go, że żona nie pojawiła się w sali. W czasie krótkiej przerwy dzwonił do niej kilka razy, ale nie odbierała. Wtedy ogarnęły go złe przeczucia i zdenerwował się jeszcze bardziej. Może zasłabła i potrzebuje pomocy? Przepraszam, proszę mnie zastąpić, powiedział do zdumionej asystentki. Zaraz wracam. Pobiegł do windy i zjechał do recepcji. Zapytał o żonę, lecz nikt jej nie widział. Pobiegł na parking, ale tam również jej nie znalazł. Nie było jej w samochodzie, ani w restauracji na parterze. Zdenerwowany poprosił ochronę o pomoc. Najpierw sprawdzono wszystkie łazienki i inne pomieszczenia. Strasznie długo to trwało, a poszukiwania nie przyniosły rezultatu. Wreszcie przejrzano nagrania z monitoringu. O tu! Żona wsiada do windy, profesor stuknął palcem w ekran komputera, a w tej jestem ja. To na pewno pana żona? Pytał Damian Szewczyk, obsługujący monitoring. Oczywiście, potwierdził profesor. Drżącymi palcami wyciągnął z portfela zdjęcie Alicji. To ona, proszę sprawdzić. Szewczyk przyjrzał się uważnie zdjęciu, a potem porównał je z wizerunkiem osoby wchodzącej do windy. To rzeczywiście ona, stwierdził. No właśnie, w takim razie gdzie jest teraz? Zapytał pan Zbigniew. Proszę poszukać nagrań z korytarza, gdy windy zatrzymały się na 7. piętrze. Tam się umówiliśmy.
Po dłuższej chwili Szewczyk otworzył nagranie. Było na nim widać profesora, gdy wychodzi z windy, a chwilę później kilka innych osób, którzy wysiedli z sąsiedniej kabiny, ale pośród nich nie było Alicji. Nie pojechała wyżej? Mężczyzna spojrzał pytająco na Szafrańskiego. Pusta winda zjechała w dół. Myślałem, że żona czegoś zapomniała i cofnęła się do samochodu, albo... Profesor zawiesił głos, bo nie miał pomysłu, dlaczego Alicja nie dotarła na miejsce. Albo, dopytywał Szewczyk, sam nie wiem. Szafrański westchnął ciężko. Żona nie przyszła na konferencję, nie odbiera telefonów, to bardzo dziwne, rzekł drżącym głosem. Wkrótce o zaginięciu pani Szafrańskiej powiadomiono policję i sprawę przyjechała zbadać komisarz Michał Kromski. Ubrany po cywilnemu, w czarną kurtkę i dżinsy, wszedł do pomieszczenia, w którym Damian Szewczyk obsługiwał kamery monitoringu. Czekał tam także mąż zaginionej. Policjant pokazał odznakę. Co się stało? Zapytał jednocześnie bacznie przyglądając się profesorowi. Szafrański westchnął, zniecierpliwiony, ponieważ w kółko musiał powtarzać tę samą historię. I tym razem pokrótce opowiedział historię od początku do końca. Kromski usłuchał uważnie, notował, a potem oglądał zapisy z monitoringu. Wreszcie zwrócił się do profesora. Proszę pomóc mi zrozumieć, co tak naprawdę się wydarzyło? Zaczął, ale pan Zbigniew wykrzyknął. Zrozumieć? Liczyłem, że odnajdzie pan moją żonę. Sam nie rozumiem, co się stało, wybuchnął. Na moment zupełnie stracił nad sobą panowanie, miał wrażenie, że nikt nic nie robi, aby odnaleźć Alicję. Proszę się uspokoić, zażądał komisarz stanowczym głosem. Czy mieli państwo ostatnio jakieś kłopoty małżeńskie? Słucham? Pan Zbigniew miał wrażenie, że nie dosłyszał, bo pytanie było wścibskie i dotyczyło jego życia prywatnego. Nie mieliśmy żadnych problemów, odparł prędko. Nie kłóciliście się? Nie. A to nagranie? Kromski przewinął film z monitoringu do chwili, gdy małżonkowie wysiedli z auta na parkingu. Na nagraniu było widać, że pani Alicja jest wzburzona i żywo gestykuluje. Przez moment trwała gwałtowna wymiana zdań między małżonkami, a potem oboje poszli w kierunku wyjścia z parkingu. I jak? Odświeżyłem panu pamięć? Zapytał policjant. Rzeczywiście, posprzeczaliśmy się trochę, przyznał pan Zbigniew. Całkiem o tym zapomniałem, bo to była nic nieznacząca sprzeczka, podkreślił. Po chwili się pogodziliśmy, już do tego nie wracaliśmy. Żona była jednak bardzo wzburzona. Co mogło ją tak zdenerwować? Dociekał Kromski. Alicja zbyt długo poprawiała makijaż w aucie, więc trochę obcesowo ją ponagliłem. Co to znaczy? Dopytywał komisarz. No, powiedziałem jej chyba, że zawsze pięknie wygląda, więc żeby dała spokój z tym pacykowaniem się, ale ona przywiązuje wielką wagę do wyglądu, więc się zezłościła. Nie powinienem był się tak wyrazić, ale byliśmy spóźnieni. Przed publicznym wystąpieniem lubię mieć zapas czasu, by się przygotować. Po prostu się zdenerwowałem. Alicja się obraziła, ale to trwa tylko chwilę. Zaraz oboje się uspokoiliśmy, przeprosiliśmy i myśleliśmy już tylko o konferencji. Pan nigdy się nie sprzeczał z bliskimi? Odparował profesor. Policjant nie odpowiadał na zaczepkę, zamiast tego zapytał, kiedy po raz ostatni widział pan żonę?
No, zanim wsiadłem do windy, w pobliżu recepcji. Nie kontaktowała się z panem? Od tamtej pory nie odbiera telefonu. Czuję, że stało się coś złego. Alicja potrzebuje pomocy. Proszę ją odnaleźć, błagał profesor. Zrobimy co w naszej mocy, przyrzekł Kromski pojednawczym tonem. Lecz do końca dnia nadal nic nie było wiadomo o Alicji Szafrańskiej. I tak dalej, i tak dalej. Sięgnijcie, ja już nie mogę się doczekać. Zaraz siadam i będę czytać całą książkę do końca. Bardzo, bardzo polecam. Zobaczcie. Zagadka purpurowej orchidei, Agnieszka Stelmaszyk, nowa seria. Koniecznie po nią sięgnijcie. Do zobaczenia!